Tu widzę jakiegoś skarba. Tak delikatnie ukryty, ale nie całkiem. No śliczny. Śliczny. Tu również stoi piękny borowiczek. Śliczniutki. Do usłyszenia malina. O, a to podgrzybek. <laughs> Myślałem, że drugi stoi. Stoi brąsek. Tu widzę jakiegoś ładnego, ale tam chyba stoi drugi. I już dostrzegam chyba tam trzeciego. Śliczności. Piękny. Piękny. Ten to już starszy, niech zostanie. A tamten? No, ten jeszcze twardy. No, to zobaczymy. No, względny jeszcze. No już widzę z daleka, tu jakiś piękny również stoi. O, dostrzegam tam następnego. O, nawet dwa chyba. Też piękny. O, tu jeszcze jeden leży. Ale jakiś potrącony chyba.
No coś go potrąciło. No to już taki starszy. Niech zostanie. Ale tu widzę, że takie dość młodsze. Te śliczności. O, ten się ledwie trzymał. Piękny. Niby takie starsze, ale każdy jeden jest zdrowiuteńki. Każdy jeden. Nawet tu jednego też jest zdrowiutki. Sprawdziłem od strony główki. Też jest zdrowy. Tu ma tylko przyciemnienie, bo tu już jest starszy. Tu widzę jakieś skarby. Tu jest jeden. Tam dalej to i drugi. O, temu gałązka tu zaciążyła i nie mógł jej podnieść. Aż mu się główka wykrzywiła. Kurde, jak satelita wygląda. <laughs> No, namierzył mnie, albo ja jego. Tam drugi stoi. Tu stoi jakiś. Zobaczymy, może będzie jeszcze też. No jeszcze taki twardawy z góry. No jeszcze może być. Tu jakiś śliczny stoi. Kurczę, pod nogami go dopiero zauważyłem. I to przecież nie jest taki mały. Ale kurczę, w piachu. Ale w piachu. No mimo to, że w piachu, ale zdrowiutki. Podniosłem się, a tu drugi stoi. A tu drugi stoi. Piękny. Piękny.
No i również zdrowiuteńki, aż skrzypi. Tu stoi. Ale ten to już chyba będzie za stary. No, zostawimy go. Ale tam coś widzę też. Nie. Kurde, to ugryzany chyba. To podgrzybek nawet. O! Ale co tu my mamy? <laughs> Kurde, tu następny podgrzybek. Tu również. A tu borusek. Śliczność czeka. Kurde, ten, żeby nie ten podgrzybeczek, to ta śliczność by tu już została. O! No kurczę. Tu następne dwa. O, twarde. Twarde, to mogą być dobre. Mimo to, że takie przyciemniałe. Jakie śliczności. Tu widzę jakąś ślicznotkę również. A już tu go krówki chyba brały. Tam jakieś dwa, ale to już widzę za stare. Ale tu ktoś wrzeszczy. Tu jestem, tu jestem. <laughs> Kurde, na góreczce sobie stoi. I piękny nawet okaz. Spójrzcie, na jakiej pięknej górce sobie tam wyskoczył. No, piękny. O, tam jaka lalunia stoi.
Jaka to śliczność tu stoi. No piękny. Śliczny. W niektórych miejscach to tak gęsto stoją podgrzybki, jak te miodówki. Ale ja tu widzę lalunię piękną. Ja tu widzę lalunię śliczną. Aż muszę ją trochę od spodu zobaczyć. No jaka śliczność. Chyba najpiękniejszy dzisiejszy. Chyba prawdziweczek stoi. Ale się trzyma. Ach, puścił. Prawdziweczek. Stoją dwa boruski. Ale widzę, że tamten już starszy. To weźmiemy tylko tego skarba. Ten jeszcze fajny. Ten jeszcze się nadaje. Tamten już niech zostanie. Spójrzcie, 12 wrzesień. A ile tu jeszcze jagód? No dosłownie są miejsca, gdzie jest ich niebiesko. No i kto by uwierzył, że to 12 wrzesień. Taka ilość jagód jeszcze wisi. No i pojadam trochę i takie fajne, twarde, słodziutkie. Tam jakiegoś skarba widzę. Prawdziweczek.
O, ho, ho. Tu śliczność jedna. Tu widzę drugiego. Obok widzę trzeciego. Ale o, tu jakiś młody jeszcze. Ale kurczę, młodego tak pożarły. No szkoda, ale to cudeńko jakby nietknięte. To cudeńko jeszcze piękne. Zobaczymy tu. Ta śliczność też jeszcze piękna do suszenia. A tego skarba pięknego zobaczymy. Też piękny. No i chciał, nie chciał, trzeba już obierać kierunek do samochodu. Już się kosz dopełnia. Jaka kozia broda olbrzymia. Ole giguś.